Cześć, nazywam się Gos Tomasz i witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym czwartym odcinku Edukacji z Kryptoekipą chciałbym Wam pokazać, jak zakupić bitcoina na giełdzie BITBAY za pomocą złotówek. Dlaczego BITBAY? Dlatego, że uważam, że jest to giełda, która jest najprostsza i najbardziej intuicyjna, gdzie można za-, zarówno zakupić złotówki, jak i wypłacić złotówki ze sprzedanych kryptowalut. Także osoby, które chcą działać w kryptowalutach i chcą wypłacać z zarobionych kryptowalut pieniądze, uważam, że taką giełdę powinni mieć. Także może nie przedłużając, zacznijmy od początku. Aby działać na tej giełdzie BITBAY, trzeba zweryfikować swoje konto. Tak jak widzicie, ja mam drugi poziom weryfikacji. Dlaczego trzeba zweryfikować konto? To nie jest wymysł giełdy, tylko narzucone jest przez to, że giełda ma, posiada licencję estońską, działa w świetle, w, w świetle prawa Estonii i po prostu regulatorzy, którzy zezwolili giełdzie działać i prowadzić swoje usługi, no, wymagają tego, by każdy użytkownik tej giełdy był zweryfikowany. Czemu ma to służyć? Służyć ma to temu, by nie były prane brudne pieniądze poprzez handel narkotyków, handel bronią i, i inne tego typu. Oczywiście wiele ludzi ma z tym problem, z weryfikacją. Ja uważam tak, że jeżeli chcesz działać w kryptowalutach i chcesz zarabiać pieniądze, no to po prostu no, musisz się do tego przyzna-, przyzwyczaić, że giełdy będą wymagać od ciebie weryfikacji dowodem i tam dokumentem tożsamości. No niestety giełdy, które chcą działać w świetle prawa, no po prostu, a ty chcesz zarabiać prawdziwe pieniądze, no to po prostu no, musisz to przyjąć. No jeżeli masz problem z tą weryfikacją, no to po prostu no ten rynek nie jest dla ciebie, tak? No, ja uważam, że prędzej czy później y, każda giełda będzie wymagać y, weryfikacji, bo do tego będzie dążyło y, no, cały świat. Y, dużo też słyszę, że no tak, ale dając taki dowód, skan dowodu, no można, można się naciąć na kredyt, tak? No, ja to uważam, że troszeczkę jest to trochę na wyrost, no bo jeżeli zakładacie giełdę na Azja, yy, zakładacie konto na jakiejś giełdzie azjatyckiej, yy, czy tam, nie wiem, w różnym zakątku świata, no to na, na logikę, no po co komuś yy, dane na przykład w Singapurze, <laughs> żeby wziąć kredyt na ciebie, no to się mija z celem. Jeszcze poza tym zresztą, z tego co wiem, w Polsce, aby wziąć kredyt, nie można wziąć na skan dowodu osobistego. Także to już jest jedno utrudnienie. Ale jeżeli ktoś się boi, ma pewne obawy, to słuchajcie, Biuro Informacji Kredytowej B I K, można sobie wykupić taką roczną, roczną aplikację za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, którą możesz sobie sprawdzać sześć raportów ten. No i jeżeli ktoś próbuje wziąć kredyt, dostajecie alert, że ktoś chce wziąć kredyt na wasze dane. Więc jeżeli ktoś ma naprawdę obawy, jest możliwość dodatkowego zabezpieczenia się poprzez właśnie taki alert. sto złotych na, na rok. Myślę, że to nie są jakieś duże pieniądze, a, a wtedy będziecie spać spokojnie, że nikt na was kredytu nie weźmie, tak? Także mm, wróćmy do, do giełdy BitBay. Czyli jeżeli się zweryfikujecie, mm, możecie wpłacić pieniążki, tak? Tak jak widzicie, ja mam pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt jeden złotych. pięćdziesiąt złotych wpłaciłem y, po to, żeby właśnie nagrać ten film i pokazać Wam, jak, jak zakupić bitcoina. Także jak to się odbywa? Wchodzicie sobie na konto i wybieracie sobie zakładkę portfel. Wybieracie sobie walutę złotówki. Macie tutaj wpłatę. Możliwości są dwie. Poprzez kartę płatniczą. Środki wtedy pojawiają się w ciągu dziesięciu minut i usługa ta jest dostępna dwadzieścia cztery godziny na dobę. Czyli jeżeli zrobicie sobie, tak jak widzicie, film nagrywam o drugiej w nocy, więc jeżeli zrobicie sobie teraz, to w ciągu dziesięciu minut powinniście mieć. I od tego jest dziesięć złotych prowizji. Czyli jak zapłacicie sto złotych, no to na, na konto BitBaya wpłynie Wam dziewięćdziesiąt złotych, tak? Możecie również zrobić na, za pomocą przelewu bankowego. Oczywiście to trwa bardzo, o wiele dłużej, bo księgowania są w, w dni robocze, czyli od poniedziałku do piątku. I tak jak tutaj widzicie, księgowane są w godzinach jedenasta, czternasta, szesnasta. Czyli jeżeli zrobiłbym przelew teraz za pomocą konta bankowego, no to środki dojdą mi albo o jedenastej, albo o czternastej, albo o szesnastej. W tych godzinach powinno być. Jeżeli robimy na przykład taki przelew w piątek o godzinie dziewiątej rano, jest duża szansa, że dojdzie do szesnastej, tak? Ale jeżeli nie dojdzie on do szesnastej, no to środki dopiero trafią w poniedziałek, no bo wiadomo, w sobotę, w niedzielę tutaj nie pracują. No i środki mm, trafią dopiero w poniedziałek przy pierwszym księgowaniu prawdopodobnie. Oczywiście to już jest kwestia, jak kto chce. Ja wpłaciłem poprzez przelew bankowy. Ma to taki plus, że jeżeli potem, tak jak widzicie, trzeba wskazać nazwę odbiorcy oraz tytuł, czyli ten tytuł. Jeżeli zrobicie poprzez przelew bankowy, z automatu BitBay łączy wam tą, łączy wasze konto z, no, z, ze swoją giełdą i w, w momencie, jeżeli sprzedacie kryptowaluty za złotówki i będziecie chcieli je wypłacić, wypłacicie na konto, w którego wpłacaliście. Wypłat jest kilka rodzajów, oczywiście, to jest jedna z nich, czyli przelew zwykły. Można wypłacić też na poczcie, tu jest wszystko ładnie opisane, co jak zrobić. Można wypłacić na kartę, jeżeli wpłacaliście na kartę, czyli na tą kartę z powrotem też wróci. I można wypłacić bezpośrednio w bankomacie, czyli podajecie numer telefonu, na który przychodzi Wam kod i tym kodem przy bankomacie po prostu w, w bankomatach Euronetu spokojnie możecie wypłacić. Minimum wypłaty jest sto złotych. Jeżeli wypłacacie na konto bankowe, nie ma minimum, bodajże od złotówki, czyli możecie nawet i osiemdziesiąt złotych wypłacić. To by może było na tyle w kwestii wstępu. Teraz Wam pokażę, jak zakupić Bitcoina. Czyli wchodzicie sobie w market, wybieracie zakładkę giełda i jak widzicie, loguje się w parze Bitcoin złotówki. Oczywiście jest kilka par tutaj. Można Bitcoina kupić w parze z Ethereum, euro, U S D T, funty, U S D C, U, dolary. No i wiadomo. Jak wiadomo, my kupujemy w P L N-ach. I teraz tak, są tutaj dwie zakładki. Zielona i czerwona. Zielona to są oferty osób, które chcą kupić, czyli ktoś chce kupić pół, pół, no widzicie, skacze tak bardzo szybko, za dwieście czterdzieści tysięcy to jest oferta kupna bitcoina. A jeżeli ktoś chce, chce sprzedać, to tu są oferty sprzedaży. Teraz macie dwie możliwości. Możecie kupić szybko, czyli po cenie, którą ten, czyli wchodzicie wtedy w transakcję szybka, wybieracie sobie, tak jak w moim przypadku, P L N-y i tak jak wpiszę pięćdziesiąt złotych, kupię dwadzieścia tysięcy sześćset sześć satoshi za pięćdziesiąt złotych po cenie, która jest właśnie najniższa w sprzedaży. Oczywiście możemy wystawić własną ofertę, czyli tak jak na przykład tutaj ktoś wystawia za dwieście czterdzieści tysięcy siedemset trzy złote.
Można sobie ustawić na przykład dwieście czterdzieści ten i pięćset. Tak? Wtedy wybieramy, czy, czy chcemy, czyli tutaj klikamy sobie i wtedy nam się pojawia, że wpisujemy sobie kwotę z palca. Wtedy za pięćdziesiąt złotych kupimy dwadzieścia tysięcy siedemset jeden satoshi. Oczywiście, jeżeli ustawimy taką ofertę, kup, to ta oferta nie jest, ona się pokazuje, że oferta została wystawiona. Tu nam pokazuje ofertę, że chcemy kupić za pięćdziesiąt złotych po cenie dwadzieścia tysięcy, yy, yy, po cenie dwieście czterdzieści tysięcy pięćset, ale na tą chwilę jest dwieście czterdzieści tysięcy siedemset cztery, czyli wyższa cena. Ta nasza oferta jest gdzieś tutaj, niżej, o, tak jak tutaj, za pięćdziesiąt złotych. No i po prostu y, musimy czekać, aż, aż ktoś kupi, aż ktoś nam sprzeda tego bitcoina po tej cenie, którą my chcemy. E, czyli może, no tak to najprościej, jak mogłem, wytłumaczyłem. Ale oczywiście ja, ja chcę kupić bitcoina, bo y, po to ten film nagrywam, więc wchodzę w szybką transakcję, wybieram pięćdziesiąt złotych, no mam pięćdziesiąt jeden złotych, to za pięćdziesiąt jeden złotych i bierzemy kup. Nie posiadasz wystarczających środków. No było pięćdziesiąt, aha, potem miałem pewnie w jakimś, czyli za pięćdziesiąt złotych. Oferta została zakończona. Zakupiliśmy bitcoina ten, możemy iść na portfel. I teraz jak widzicie dwadzieścia jeden tysięcy pięćdziesiąt dwa satoshi zakupione za pięćdziesiąt złotych. I to by było na tyle. Nic trudnego. W razie, żebyście mieli jakieś pytania, proszę o komentarze pod filmem. E, oczywiście polecam e, zarówno polubić ich na Facebooku, e, dają często informacje, co się dzieje, e, polubić ich na Twitterze. E, również e, wklejają e, informacje. Wiecie, BitBay ostatnio dodał kilka ciekawych e, coinów, więc e, można zakupić tutaj e, i Polkadot, gdzie wcześniej tego nie było. E, Można zakupić Aave, Uniswapa można zakupić. Także, także no giełda, giełda rozwija się, może nie tak szybko, jak, jak, jakbyśmy tego chcieli, ale no jak wiecie, giełda musi działać zgodnie z regulatorem Estonii, także oni też nie mogą sobie wybierać coinów, jakie chcemy, jakie my chcemy, albo jakie oni chcą, tylko po prostu oni muszą przejść pełen audyt, że takie coiny mogą dodać. Także, także dlatego, dlatego tak to się dzieje.
No myślę, że w większości wytłumaczyłem, jak kupić. No, nic trudnego. Myślę, że każdy teraz będzie wiedział, jak zakupić swojego pierwszego bitcoina. Oczywiście zapraszam na naszą stronę internetową Kryptoekipy, zapraszam na nasze grupy Edukacja, Hyde Park, no bo tam właśnie dostaniecie na, naj, najnowszą wiedzę i naj, naj, najszybszą pomoc całkowicie za darmo. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli się spodobał, zostaw komentarz, daj łapkę w górę, zostaw subskrypcję i trzymajcie się do następnego filmiku. Trzymajcie się, hej!